Witajcie, kolejny już raz przychodzę do Was z dawką najświeższych informacji ze świata gospodarki, biznesu i giełdy. Rosnące ceny surowców, ceny gazu i ropy szybują. Z drugiej strony trzeba pamiętać, że ropa jest surowcem cyklicznym. Ceny prądu cały czas idą w górę, co z kryzysem energetycznym w Polsce. A następnie omówię wyniki Facebooka, którego akcje po opublikowaniu wyników kwartalnych spadły o dwadzieścia sześć procent. A także omówię reakcję graczy na premierę gry Techlandu. Zaczynamy! Moja działalność na YouTube nie jest możliwa bez Twojego wsparcia. Przejdę do omówienia tych tematów, ale dopiero gdy klikniesz ten przycisk z kciukiem uniesionym w górę oraz zasubskrybujesz. Zacznę tak szybko, jak tylko to zrobisz. Dzięki wielkie, a teraz możemy zaczynać. Ale najpierw suchar dnia. Jak się nazywa hamburger często jedzony przy oglądaniu Familiady? Strasburger. pierwszego lutego na sześć miesięcy weszła w życie obniżka podatku V A T, która ma spowodować spadek cen paliw na stacjach benzynowych. Istnieje jednak ryzyko, że tak się nie stanie, albo że potencjalne spadki cen na stacjach nie utrzymają się zbyt długo. Wszystko za sprawą wysokich cen ropy i gazu na światowych rynkach. Na początku minionego tygodnia za baryłkę ropy trzeba było zapłacić prawie dziewięćdziesiąt dolarów. Jest to wzrost o pięćdziesiąt dziewięć procent w porównaniu rok do roku. Do wysokich cen ropy przyczyniają się napięcia w polityce międzynarodowej. Mowa tutaj o spekulacjach co do potencjalnej inwazji Rosji na Ukrainę. Rosja to drugi co do wielkości producent ropy naftowej na świecie. Na Bliskim Wschodzie Zjednoczone Emiraty Arabskie są atakowane przez wojowników z Jemenu, a w Ekwadorze zamknięto ropociąg uszkodzony w wyniku osunięcia skał. Nie wiadomo, kiedy wydobycie w tym miejscu zostanie wznowione. Obecnie można zaobserwować wahania na rynku ropy od strony podażowej, ale także rosnący popyt na ten surowiec, co jeszcze bardziej winduje ceny. Popyt może zmniejszyć się na wiosnę. Ożywienie gospodarcze w ostatnich miesiącach przyczyniło się do wzrostu zapotrzebowania na ropę. Dodatkowo kraje skupione wokół OPEC, czyli Związku Krajów Eksportujących Ropę Naftową, muszą zdecydować, jak bardzo zwiększą wydobycie w nadchodzących tygodniach i miesiącach. Analitycy spodziewają się, że cena ropy może w najbliższym czasie przekroczyć pułap stu dolarów za baryłkę. Od strony geopolityki nie jest na ten moment jasne, jakie sankcje zastosują Stany Zjednoczone przeciwko Rosji w przypadku ataku na Ukrainę. Gdyby zdecydowano się na blokadę rosyjskiego eksportu ropy, wówczas ceny tego surowca mogłyby poszybować do góry. Istotna będzie też skala popytu na ropę. Zacieśnienie polityki pieniężnej wśród największych państw świata, w tym w Stanach Zjednoczonych, może wpłynąć na tempo wzrostu gospodarczego, a co za tym idzie, zmniejszoną chęć do zakupu właśnie tego surowca z racji malejącego zapotrzebowania.
Z drugiej strony trzeba pamiętać, że ropa jest surowcem cyklicznym. Oznacza to, że wzrost cen powoduje zwiększenie produkcji. Są producenci ropy, dla których cena sześćdziesiąt dolarów za baryłkę nie jest opłacalna, aby produkować. Ale gdy cena rośnie, wydobycie jest uruchamiane. Zwiększone wydobycie z kolei prowadzi do większej ilości surowców na rynku, co w konsekwencji pomaga w spadku cen. Na tym wykresie pokazałem wahania cen ropy naftowej oraz gazu na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat. Jak widzisz, cykle dla obu surowców są dosyć dobrze skorelowane. Jeśli śledzisz rynek kryptowalut, zauważysz też, że z dokładnością do plus minus pół roku szczyty dla gazu i ropy pokrywają się ze szczytami dla kryptowalut. Ale o tym w innym odcinku. Jeśli interesuje Cię kwestia moich prognoz co do rynku nieruchomości oraz rynku kryptowalut w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kliknij kciuk w górę. Jeśli ten film otrzyma dwieście kciuków w górę, nakręcę dla Ciebie kolejny film, w którym zajmę się tym tematem dla Ciebie i omówię moje przewidywania odnośnie rynku nieruchomości w Polsce oraz rynku kryptowalut. A jak obecnie wygląda sytuacja z gazem? Notowania gazu w Europie dochodzą już do tysiąca dolarów za metr sześcienny. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym rosyjscy eksporterzy sprzedawali gaz średnio za dwieście osiemdziesiąt jeden dolarów za metr sześcienny. Takie ceny przebiły prognozy rosyjskiego rządu, który spodziewał się eksportować gaz w minionym roku po cenie niewiele przekraczającej sto pięćdziesiąt sześć dolarów za metr sześcienny. Co powoduje te wzrosty? Przypomnę tylko, że Rosja czerpie obecnie korzyści z wysokich cen ropy, jak i gazu na światowych rynkach jako jeden z czołowych eksporterów obu surowców. Już wisząca w powietrzu możliwość zbrojnego konfliktu między Rosją a Ukrainą powoduje, że zarówno ceny ropy, jak i gazu idą do góry. Gdyby do konfliktu militarnego faktycznie doszło, wówczas niemożliwy byłby transport gazu czy ropy właśnie przez terytorium Ukrainy. Rosja zyskuje też na rynku ropy za sprawą niskich zapasów ropy naftowej i dużemu popytowi w największych gospodarkach świata. dziesięć procent światowych dostaw ropy pochodzi właśnie z Rosji, a kraje takie jak Polska czy Niemcy są największymi w Europie odbiorcami rosyjskiej ropy. Można więc powiedzieć, że od strony czysto finansowej Rosji bardzo opłaca się podnosić temperaturę napięcia na granicy z Ukrainą, tylko po to, aby windować ceny gazu i ropy. Federacji Rosyjskiej nie jest do osiągnięcia tego celu potrzebna tradycyjna wojna. A teraz przyjrzyjmy się wynikom kwartalnym Facebooka. Jak zapewne wszyscy słyszeliście, akcje Facebooka doświadczyły spadku o dwadzieścia sześć procent następnego dnia po ogłoszeniu wyników kwartalnych. Jest to związane z główną wadą Facebooka, czyli tym, że Facebook jest zależny od systemów operacyjnych innych firm. Ale głównie chodzi tutaj o zmiany związane z prywatnością użytkowników na systemach iOS, który jest kontrolowany przez Apple, oraz Android, który jest kontrolowany przez Alphabet. Zmiany, które wprowadziły te firmy do swoich systemów, sprawiły, że Facebook musiał pytać o zgodę użytkownika, aby śledzić użytkownika na innych aplikacjach. Jak zapewne się domyślasz, sprawia to, że reklamy Facebooka są gorzej targetowane, a przez to są mniej opłacalne dla firm, które korzystają z reklam na platformach firmy Facebook, a raczej firmy Meta, bo firma zmieniła nazwę, aby być kojarzona z metaversem. Dlatego właśnie Google był beneficjentem tego zaostrzenia prywatności użytkowników smartfonów, bo reklamy Google nie polegały aż w takim stopniu na śledzeniu użytkownika. Inny czynnik to zmniejszenie ilości użytkowników Facebooka. Średnia dzienna liczba użytkowników Facebooka zmalała po raz pierwszy w historii tej firmy. Jeśli chodzi o użytkowników używających Facebooka w ciągu miesiąca, to ta liczba nadal rośnie. Podobnie wygląda kwestia całej rodziny aplikacji firmy Meta, czyli Facebooka, Instagrama, WhatsAppa lub Messengera. Wzrost średniej dziennej liczby użytkowników spowolnił, ale nadal rośnie. Ale wracając do najważniejszego. Lepszym pomysłem jest inwestowanie w firmy, które kontrolują system operacyjny, czyli firmy, które produkują sprzęt i oprogramowanie do tego sprzętu. Czyli na przykład Google, które kontrolują system Android, Apple, które kontroluje produkcję smartfonów, iPadów, ale jednocześnie odpowiada za system operacyjny iOS. Również nowym ekosystemem będzie ekosystem Tesli. Tesla produkuje samochody, ale również właśnie oprogramowanie. I dlatego firma Tesla będzie mogła kontrolować, co jest zainstalowane na urządzeniach, czyli w samochodach Tesli. I to nie jest tak, że Mark Zuckerberg nie był świadomy tego zagrożenia płynącego z kontroli przez firmy jak Apple czy Google. Kupno Oculusa oraz produkcja urządzeń jak Facebook Portal miało być początkiem produkcji sprzętu przez tę firmę. Nadal jest możliwe, że w dłuższej perspektywie Oculus ma szansę być jednym z wiodących urządzeń do wirtualnej rozrywki, być może również komunikacji w miejscu pracy. Natomiast obecnie nie jest to coś, w czym użytkownik może spędzić więcej niż na przykład dwie godziny dziennie. Dodatkowo kolejne zagrożenie jest takie, że inne firmy również mogą włączyć się do rywalizacji o platformę wirtualnej rozrywki, czyli produkcję okularów V R. I na przykład Apple jest jedną z firm postrzeganych jako te, które mogą zaproponować niedługo konkurencyjne urządzenie. Tak więc widzisz, że Facebook szuka nowej kategorii, w której mógłby być liderem i gdzie mógłby kontrolować system operacyjny, aby mieć również swój sklep z aplikacjami czy grami. Taka kontrola daje możliwość zarabiania prowizji od każdego zakupu aplikacji czy gry, jak i również sprawia, że może kontrolować, jak ten cały ekosystem działa. Zmiana nazwy na Meta ma właśnie zachęcić deweloperów związanych z tworzeniem wirtualnych światów do ściągnięcia ich do firmy Meta. Czy akcje Facebooka będą rosnąć? Uważam, że tak. Jestem przekonany, że za pięć lat Meta będzie więcej wycenianą spółką. Ale tutaj jest kwestia, czy da się w tym momencie wybrać do portfela lepsze spółki. I ja uważam, że jest mnóstwo lepszych spółek przy obecnej wycenie. Ostatnie akcje Facebooka sprzedałem dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Od tego czasu Facebook stracił czternaście procent.
A Tesla wzrosła prawie pięćdziesiąt procent. A jeśli chcesz wiedzieć, jakie spółki kupuję teraz do mojego portfela, po których spodziewam się lepszych stóp zwrotu niż po Facebooku, Meta, zapraszam Cię do dołączenia społeczności inwestorów. W moich grupach prowadzonych w języku polskim i angielskim jest już ponad trzydzieści osób. W ostatnim tygodniu swoje wyniki za czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przedstawiła też spółka Google, Alphabet. Inwestowałem kiedyś w akcje tej spółki, ale obecnie nie posiadam jej w swoim portfelu inwestycyjnym. Podobnie jak z Facebookiem, uważam, że jestem w stanie wybrać spółki, które dostarczą mi wyższych stóp zwrotu. Wynik sprzedaży osiągnięty przez spółkę wyniósł siedemdziesiąt pięć przecinek trzydzieści trzy miliarda dolarów. Jest to wzrost o trzydzieści dwa procent w porównaniu z ostatnim kwartałem dwa tysiące dwudziestego. Taki wynik przebił oczekiwania analityków, którzy spodziewali się przychodów na poziomie około siedemdziesięciu dwóch miliardów dolarów. Zysk netto wyniósł dwadzieścia przecinek sześćdziesiąt cztery miliarda dolarów i był o trzydzieści sześć procent wyższy w porównaniu z tym samym okresem dwa tysiące dwudziestego roku. Firma trzyma obecnie prawie sto czterdzieści miliardów dolarów w gotówce i ekwiwalentach, więc firma siedzi na gotówce, którą może wykorzystać do przejęć innych firm albo może zacznie wypłacać dywidendę. Spółka Alphabet poinformowała o tak zwanym splicie akcji dwadzieścia do jednego. Za każdą nabytą akcję spółki Alphabet otrzymasz dodatkowych dziewiętnaście akcji, ale cena pojedynczej akcji zostanie podzielona przez dwadzieścia. Czyli jeżeli wycena jednej akcji spółki Alphabet wynosi obecnie trzy tysiące dolarów, po splicie akcji cena jednej akcji spadnie do stu pięćdziesięciu dolarów, ale zamiast tylko jednej będziesz mieć w portfelu dwadzieścia akcji tej spółki. Więc nie wpływa to na wycenę spółki, tylko na to, jak spółka będzie łatwiej dostępna dla przeciętnego inwestora. Na podobne ruchy w poprzednich latach zdecydowały się Tesla i Apple. Co do segmentów działalności firmy Alphabet, przychody Google Cloud wyniosły pięć przecinek pięćdziesiąt cztery miliarda dolarów. I tutaj znowu przebite zostały oczekiwania analityków, którzy spodziewali się przychodów na poziomie pięć przecinek czterdzieści siedem miliarda dolarów. Przychody serwisu YouTube to osiem przecinek sześćdziesiąt trzy miliarda dolarów. Jeśli spojrzymy na te wyniki w ujęciu rocznym, mnożąc je po prostu przez cztery, to serwis YouTube generuje ponad trzydzieści cztery miliardy dolarów, czyli jest to więcej niż przychody Netflixa, które w podobnej kalkulacji osiągnęłyby tylko trzydzieści miliardów dolarów. W jednym z badań użytkowników Androida w dwa tysiące dwudziestym średni miesięczny czas spędzony na YouTubie to było dwadzieścia trzy godziny, a dla Netflixa ta sama liczba to tylko sześć godzin. A ty korzystasz więcej z YouTube'a czy Netflixa? Podziel się w komentarzu poniżej. A na koniec czas na polski akcent. Jak dobrze wiesz, na spółkach związanych z produkcją gier przez ostatnie kilkanaście miesięcy trwała bessa. Obecnie te spółki są na atrakcyjnych poziomach, co potwierdzają duże przejęcia w tej branży. Techland jest drugą największą polską spółką produkującą gry. W tym tygodniu miała miejsce premiera Dying Light dwa, czyli gry, nad którą firma pracowała ostatnie kilka lat. I dobra wiadomość jest taka, że gra została dobrze przyjęta przez krytyków, jak i graczy.
W serwisie Google gra ma dziewięćdziesiąt trzy procent ocen pozytywnych. W serwisie Metacritic wersja na P C dostała ocenę siedemdziesiąt dziewięć procent i również podobną oceną gracze nagrodzili Dying Light dwa na Steamie. Bardzo wielu graczy czekało na tę grę, co widać po szczycie liczby osób, które grają w Dying Light dwa jednocześnie na serwisie Steam. W sobotę po południu było to ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób. Jest to drugi najlepszy wynik gry stworzonej przez polskie studio gier. Pierwsze miejsce należy do Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, w którego po premierze ponad rok temu grało jednocześnie ponad milion osób na Steamie. Techland nie jest spółką notowaną na giełdzie, ale są plany wprowadzenia na giełdę w tym roku. Ta udana premiera oraz miejmy nadzieję druga szansa Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem w związku z premierą wersji na konsolę nowej generacji, która jest oczekiwana w tym kwartale, mogą odwrócić sentyment do branży producentów gier w Polsce. Jeśli to wideo dało Ci wartość i poszerzyło Twoje zrozumienie tematu, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia od YouTube o nowym filmie na tym kanale. Mój portfel akcji, który zawiera spółki polskie, jak i zagraniczne, w okresie ostatnich trzech lat uzyskał stopę zwrotu prawie sto dwadzieścia cztery procent, mimo że polski rynek akcji jako całość nie doświadczał spektakularnych wzrostów. W tym samym czasie indeks W I G dwadzieścia wzrósł o dwadzieścia jeden procent, a indeks największych polskich spółek W I G dwadzieścia wzrósł o mniej niż jeden procent. W tym samym czasie skumulowana inflacja wyniosła prawie czternaście procent. Widzowie prosili mnie o dostęp do całego mojego portfela. Możesz dołączyć do mojej grupy, w której dzielę się składem portfela oraz informuję o wszystkich transakcjach. Link do dołączenia jest poniżej oraz w opisie do tego filmu. Specjalnie dla Ciebie przygotowałem raport, w którym omawiam piętnaście spółek z branży sprzedaży online, które mam na swojej liście obserwacyjnej. Cztery spośród tych spółek posiadam w swoim portfelu inwestycyjnym. Pobierając ten e-book, dodatkowo zostaniesz zapisany lub zapisana do listy mailowej i będę Cię powiadamiał o nowych filmach na tym kanale YouTube. Więc masz kolejny powód do pobrania tego raportu. Link to inwestowanie dwa zero kropka p l ukośnik piętnaście. Link jest również w opisie do tego filmu. W tym filmie przedstawiłem swoje opinie, które nie są poradami inwestycyjnymi. Zawsze wykonaj odpowiednie analizy, zanim zainwestujesz w jakiekolwiek aktywa. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Niech wzrosty będą z Tobą. Cześć!